Hej kochani, znowu dla Was nagrywam kolejny vlog. Słuchajcie, wiecie dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że ja poczułam, że Wy jesteście najlepszą terapią dla, mno, dla mnie i Wy jest, to znaczy terapią. Wy dajecie mi kopa w dupę, Wy nie dajecie mi yy, płakać, nie dajecie mi yy, przeżywać. Yy, nie daj, po prostu kiedy ja znikam, bo się źle czuję, to zaraz mam od Was multum wiadomości. Dzisiaj też, znowu. I, no i ja co, i strasznie to czuję, że ja jestem dla Was, że jestem Wam potrzebna, więc dzisiaj mi też towarzyszycie. Słuchajcie, u nas jest dzisiaj okropna pogoda, są, jest burza, jest, grzmi strasznie. Boję się o mojego Piotrusia, bo on jest jeszcze w szkole. Ja wiem, że on się boi burzy i nie wiem, w jakim on stanie przyjedzie. Powinien przyjechać za dwadzieścia pięć minut, a ja co? Ja już na niego czekam w oknie, gotowa, żeby go przyjąć i, i, za, i od razu reagować, kiedy będzie się bał, ale ja mam też na sobie swój fartuszek. A wiecie, dlaczego mam fartuszek? A dlatego, że mam y, dziesięcioletnią Zuzię, y, której nie znam, ale Zuz, mama Zuzi poprosiła mnie o coś dla Zuzi. Co to będzie? Będę was trzymała w, y, w, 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 te, y, znaczy w niepewności. <laughs> Powiem szczerze, że strasznie się przejmuję, denerwuję, ale też i bardzo cieszę, więc wszystkie, wszystkie emocje mi towarzyszą. Będziemy działać dzisiaj dla Zuzi, będziemy czekać na Piotrusia, będziemy gotować. Co to będzie? Co, co powstanie dla Zuzi, zobaczycie jutro. No i będziecie dzisiaj ze mną w taką straszną pogodę. A co? Zapraszam. <laughs> Wiecie co? Aż przyszłam tutaj na balkon, żeby wam pokazać, jak tu strasznie pada. Jest okropna pogoda. Ale widzę, że kwiatek na tym zyskał, więc to przynajmniej dobrze. I na pewno moje kwiatki, które są przed domem, też zostały porządnie podlane. Ja mam dzisiaj na obiad kurczaka. Wszystko byłoby w porządku, gdyby nie to, że nie jest to kurczak z, zagrodo-, z zagrodowego chowu i bardzo to przeżywam. Po prostu nie udało mi się takiego zdobyć. Jestem z ok-, z okolic Piaseczna. Jeżeli ktoś z Was zna takiego rolnika, jakiegoś, no kogoś, kto ma swoje kury i sprzedaje czyste, czystego kuraka bez żadnych tfu, antybiotyków, nie daj Boże, to ja bardzo chętnie, dajcie mi namiary, błagam, bo ja żywię dziecko, które, o które walczę no tyle lat, a wy walczycie razem ze mną i ja wam też pomagam duchowo co do waszych dzieci. No co, no tego kurczaka co mam?
Nie upiekę, ale ugotuję. <laughs> Kochani, przyjechał Piotruś. Po nim oczywiście burza spłynęła. Ale co mnie bardzo ciekawi, menu Piotrusia, co on teraz zajada? Że zjadł y, trochę bezów, y, kupnych, ja nie robiłam tych bezów. No to to jeszcze, to jeszcze okej, w porządku. To jest jedyne słodkie, co on lubi. Ale żeby podkradać cy- cytrynę i zagryzać to cebulą i kiwi, jak mam go nie kochać?
Słuchajcie, musieliśmy przerwać natychmiast gotowanie i pieczenie, bo czegoś nam zabrakło. A mi w życiu nic nie brakuje. Ja mam wspaniałego syneczka, który nie, nie daje mi się zmęczyć, jak widać. Idziemy po brakującą rzecz i wracamy do domu. Słuchajcie, jeszcze raz powiem, lepszego dzieciaka sobie nie mogłam wymarzyć. Nie mogłam. No wspaniały po prostu. A już wam mówię dlaczego. Znaczy w ogóle on jest cudowny, on jest przekochany, ja go nad życie kocham, ale wiecie co? On ostatnio naprawdę nie da mi się męczyć. On nie dość, że sprząta w domu, sprząta pedantycznie, ja wam mówiłam, jak to jest z tym jego sprzątaniem, on wszystko odkłada na miejsce. To prowadzi mi wózek i wyrywa mi ten wózek i nie pozwala mi, żebym ja ten wózek prowadziła. Zaprowadził wózek do sklepu i wrócił z powrotem. Chodź, pokaż się. Chodź, chodź. Powiedz, taki jestem Piotrek, dżentelmen, cześć. Jestem Piotruś, mama mnie strasznie kocha i ja nie dam mamie, żeby mama się zmęczyła. <laughs> Ale, ale, ale podkrada też i trochę. A niech se podkrada, proszę, miało być to ciasta, będzie dla niego am. Dobra, słuchajcie, my teraz zjemy obiad, w końcu do, dokończymy ten obiad w gotowaniu yy, i dokończymy to, co robię, a, a myślicie, że ja robię, yy, yy, znaczy, to znaczy biszkopt na wydanie komuś, ja zanim komuś wydam, to sobie zrobię. <laughs> Dlatego robię dla siebie, a tajniki mojej pracy dla kogoś, no nie, nie upublicznię tego, bo raz, że wtedy ja jestem w, czep, w czepku takim specjalnym foliowym na głowie, to jeszcze mam rękawiczki i jest mi niewygodnie nagrywać, a zresztą to, to jest wtedy ten czas, kiedy ja się angażuję i po prostu wyłączam dla wszystkich, a robię dla kogoś. Dobra? Poczekajcie, zjemy i zaraz pogadamy. Słuchajcie, strasznie chciałam sobie z wami pogadać i, i coś wam powiedzieć, ale niestety y, ta cholerna choroba nie daje mi y, robić tego, co ja chcę, tylko muszę się jej podporządkować, ale ja się jej nie daję. Y, pokażę wam na koniec dwa takie y, nie, niepublikowane chyba nigdzie Nie, chociaż przepraszam, na, Piotr, na, na Piotrusiowej stronie były publikowane, publikowane, publikowane y, kadry, ale mm, złączyłam je razem i, i dałam do tego fajny podkład muzyczny. Na dzisiaj się z Wami żegnam. Niestety choroba nie wybiera. To jest niedoczynność tarczycy. To, jest na, to na tym polega, że ym, jednak, y, y, w danym dniu rano mam energię do działania. Ym, odpoczywam, naprawdę odpoczywam w ciągu dnia. Po czym po południu no po prostu zjazd energii totalny, yy, kręci się w głowie, no w ogóle szyja boli, no nie jest za ciekawie, dlatego dzisiaj kończymy. A to, co Wam chciałam powiedzieć, to przełożę na inny termin, co? No, moje zdrowie jest ważniejsze. Także żegnam się z Wami, pa, pa, do zobaczenia następnym razem. Kocham Cię. Kocham. No i co, pomachamy? Pomachaj, pomachaj. Papa, papa, papa. No, papa, cześć, cześć, pomachamy, tak? Kocham Cię, bardzo kocham. Dobrze. Papa. Słuchajcie, już ponad dwa kilometry synek idzie z wózkiem i nie chce mi go oddać. Jak myślicie, czy zasłużył na lody? Ja uważam, że zasłużył na duże lody. Ładny chłopak przy ładnych kwiatkach. Co może być bardziej wspaniałego?